Witam wszystkich bardzo serdecznie w omówieniu chaptera tysiąc sześćdziesiątego siódmego, ale także tysiąc sześćdziesiątego ósmego i tysiąc sześćdziesiątego dziewiątego. I nie ma co zwlekać, historia do tej pory toczy się tak i teraz bardzo szybko przechodzimy przez wszystkie trzy chaptery w kilkunastu, dziesięciu podpunktach. Na okładce Caesar i Judge zaczęli się bić. W samym już chapterze Vegapunk odciął sobie głowę, bo była za duża i ma zamarzenie stworzyć internet. Hejka, to ja z przeszłości. Zapomniałem jeszcze powiedzieć, że odciął sobie tą głowę i zastąpił ją anteną, która wygląda jak jabłko, a ona jest podłączona do jego prawdziwej głowy i nie zgadniecie, jak ona teraz wygląda. Bum, widzicie teraz, jak wygląda jego głowa. Jest to górna część jajka Egghead, czyli Punk Records. To jest takie porąbane, jaka wielka jego głowa teraz jest. A to wszystko dlatego, że zjadł owoc Nomi Nomi Nomi, czyli Brain Brain Fruit, czyli mózgowoc, który pozwala mu absorbować wiedzę wiecznie i nigdy mu się miejsce w głowie nie kończy, dlatego się zrobiła taka wielka. I mam nadzieję, że to wam wszystko wyjaśnia, bo jakimś cudem ominąłem ten fakt kompletnie przez trzydzieści minut, jakie nagrywałem ten film z wszystkimi podpunktami wypisanymi. Przepraszam i zapraszam do oglądania dalej. Bonnie chciała go zamordować, lecz dopadły ją robale z królewskim haki. Jako ciekawostka, owoc Momo był porażką przez to, że był różowy. Dowiadujemy się również, że starożytny robocik zaatakował Mary Joyce dwieście lat temu, a Vegapunk nie potrafi odwzorować, co go nasilało. Vegapunk dodatkowo zasiał kolejną tajemnicę, a w międzyczasie pojawiło się C P zero i chcą wyjść na wyspę. Na końcu chaptera Kuma wstaje dalej cały poharatany i zaczyna gdzieś biec. W następnym chapterze na okładce Caesar i Judge dalej się biją, Pitagoras w skrócie mówi C P zero, żeby sobie odpłynęli i zostawili S-Bera, czyli Kumę Serafima. Prawdziwy Kuma w międzyczasie użył swojej umiejętności, żeby gdzieś polecieć. Vegapunk wykrzykuje swoje drugie marzenie, czyli coś, co na tym świecie by się nigdy nie udało. C P zero zrobiło wjazd na Egghead, a Serafim Kumy teraz już wygląda jak powinien. Vegapunk chce, aby Luffy pomógł mu uciec, a on się zgadza, ponieważ ma śmieszną głowę. Sentomaru jest na Egghead i po stronie Vegapunka. Lucci zobaczył Atlas i od razu ją wyeliminował i na końcu Luffy i Lucci się spotykają. Chapter tysiąc sześćdziesiąt dziewięć. Widzimy na okładce, jak wyglądało laboratorium Mac. Luffy ma teraz tytuł imperatora, więc C P zero nie może nic zrobić bez kontaktu z marynarką. Dowiadujemy się, że Kizaru wyruszył na Egghead, a Lucci dostał rozkaz nie wchodzić w kontakt z Luffym, ale oczywiście ten rozkaz zignorował. No i od razu odpalił swoje przebudzenie, na co zareagował Vegapunk, mówiąc, że jest to dosyć rzadkie, aby przebudzony Zoan nie przeciążył swojego użytkownika. Sentomaru ma wyższy szczebelem klucz do Serafimów, więc rozkazał im zaatakować C P zero, ale Lucci go od razu próbował wyautować. I tak właśnie w mniej niż dwie minuty podsumowałem trzy chaptery. Dwunastominutowe filmy nie są wcale potrzebne, no ale oczywiście chcemy wejść trochę w detale. No i o tym sobie teraz pogadamy. Jest jeden wątek, który oczywiście pominąłem, jeśli ktoś czytał, jeśli ktoś wie.
I to jest bardzo ważny temat, a dokładnie odnośnie Vegapunka, który powiedział coś o owocu Luffy'ego i ogólnie o diabelskich owocach i zaraz sobie tutaj odpalę chapter. Przechodząc już do tego Vegapunka i tematu owoców. Po tym jak poruszył temat przebudzenia, od razu też zapytał o transformację Luffy'ego. I no reszta załogi w sumie nie wie, o co z nią chodzi i podkreślają, że Luffy ma owoce gumowocu. I Vegapunk powiedział coś ciekawego. Śmieszne, że to powiedzieliście, ale w encyklopedii owoców nie ma czegoś takiego jak gumowoc. I teraz natyka się pytanie, zanim przejdziemy dalej. Na tym już, już na samym tym zdaniu można bazować pewną debatę. No parę rzeczy się nie zgadza. Znaczy może nie tyle, co nie zgadza, co jedną rzecz potwierdza. Gumowoc możliwe, że ni- nigdy nie istniał i nie istnieje, bo wiadomo, jak się okazało, że gumowoc to jednak jest człowiekowoc, Nika, no to nastało pytanie, czy prawdziwy, faktyczny paramecja gumowoc jest gdzieś, gdziekolwiek. No i teoretycznie Vegapunk teraz potwierdził, że go nie ma nigdzie. Dodatkowo narasta pytanie, skąd wszyscy wiedzieli, że jest to rzekomo gumowoc, jeśli nie przez encyklopedię. I dużo ludzi zakładało, że jest tutaj retcon, aczkolwiek Aczkolwiek Vegapunk mówi, że nie ma żadnej wzmianki o gumowocu w starej encyklopedii owoców, więc Vegapunk posiada jakąś starszą, o wiele starszą wersję tej encyklopedii, ponieważ gumowoc pra- prawdopodobnie gumowoc w tej encyklopedii istnieje, no bo na przykład załoga Shanksa znała nazwę tego owocu, mieli nawet obrazek, no mimo że już go posiadali wcześniej, to Lucky Roo mógł po prostu go narysować, to mimo wszystko, no wszystko się zlewało w to, że no jednak informacje o tym gumowocu są gdzieś na papierze dostępne, tak? No oczywiste by to było raczej. I to prawdopodobnie dlatego, że jest to w nowej encyklopedii zatuszowanej przez rząd, a encyklopedie i tak są strasznie rzadkie, no ale wiadomo, oni chcą się pozbyć wszystkich informacji na temat wieku pustki, Niki, tego typu spraw, więc nic dziwnego, że Vegapunk nie zna gumowocu, jeśli on miał dostęp do tej oryginalnej encyklopedii. Może jest mniej kompletna, ponieważ no, jest starsza, ale co jeśli jest właśnie bardziej kompletna, ponieważ teraz już wiemy, że One Piece to jest świat dystopijny, postapokaliptyczny nawet można rzec, więc nie byłoby to dziwne, jeśli stara encyklopedia byłaby bardziej kompletna niż obecna, która została zrestartowana, od nowa zrobiona i niektóre owoce były wymazane, niektóre informacje o owocach po prostu przepadły i nie mogły być w nowej, nowej wsadzone i by się to zgadzało. Więc to jest naprawdę, naprawdę już sam fakt, że Vegapunk to powiedział, było dla mnie chyba najciekawszą częścią tego chaptera, jakiego czytałem po raz pierwszy. I dodatkowo Vegapunk mówi, że Luffy wygląda dokładnie jak jakiś bóg. Vegapunk dodatkowo, w sumie nie dziwi mnie to, zna Nikę i jego powiedzmy ten krótki lore, który my też znamy, że jest wojownikiem wolności i przynosi ludziom uśmiech, Bóg Słońca Nika. No i to jest obecnie Luffy oczywiście inni nie słyszeli nigdy tego, ponieważ Vegapunk mówi, potwierdza, że to imię zostało wymazane z historii. Ale to, co teraz Vegapunk powie, jest całkiem ciekawe. Ja wam to przeczytam. A więc, jest to jeden taki trochę długi monolog od Vegapunka. Przez całą stronę e, po prostu tłumaczy swoją teorię. I specjalnie po to, żeby, żeby słowo w słowo powiedzieć to, co on, wsadziłem to w tłumacza, żeby ładnie wam to ułożyć w słowa, przetłumaczyłem fajnie i teraz wam przeczytam jego wymowę. Tak długo, jak trwają ludzkie pragnienia, taka rzecz nigdy nie przestanie istnieć. Wszystko zawdzięczamy pragnieniu. Na przykład diabelskie owoce. Każdy diabelski owoc ucieleśnia inne życzenie, które ktoś miał dla naszej ewolucji. Gdybym mógł tylko zrobić X, byłoby wspaniale, gdyby Y było możliwe. Moce aktualizują te uczucia, ukazując potencjalną przyszłość ludzkości. Oczywiście, ponieważ powodują nienaturalne aberracje, zasłużyli na gniew matki natury, samego morza. Takie bluźnierstwo nie może pozostać bez kontroli. Ci, którzy zjedli owoc, stają w obliczu zupełnie obcej rzeczywistości, zrodzonej z nieograniczonej wyobraźni. Taka jest przynajmniej moja teoria. Niezależnie od tego, czy wierzysz, że istnieje Bóg, czy nie, jedno jest pewne. Żyjemy w cudownym świecie. I no, powiem szczerze, wow, fajna wypowiedź, niezła teoria, mocny monolog od Vegapunka. Na pewno się tego nie spodziewałem, jak czytałem ten chapter, bo już sam fakt, że Lucci się przebudził, no to było takie dla mnie lekkie, leciutkie zdziwienie, takie spoko, okej, fajnie wygląda, też ma chmurkę, o ile to jest taka chmurka, to bardziej wygląda jak płomienie takie czarne, ale mniejsza, bo jest to jednak po prostu zwykły owoc leoparda, o ile, o ile Oda nic znowu nie zmieni. I jeśli Vegapunk mówi prawdę, no to będziemy musieli spojrzeć na owoce trochę z innej perspektywy, bo mogły być one wyprodukowane faktycznie przez ludzi w starożytnych czasach, kiedy technologia była bardzo, bardzo, bardzo bardziej zaawansowana niż obecna, którą on produkuje, bo on próbuje przywrócić technologię ze starych czasów, lub owoce dalej są jakimś mitycznym stworzeniem, które zostały stworzone jak jakaś Genkidama z pragnień innych ludzi i <laughs> działałyby w sumie trochę jak diabły w Chainsaw Manie. Jeśli ktoś jest zapoznany z nowym anime albo czytał mangę, to tam diabły działają w taki sposób, że im więcej osób się czegoś boi, tym mocniejszy jest ten diabeł, więc im bardziej mordercza broń, tym bardziej potężny ten diabeł się staje. <laughs> I tutaj śmieszna analogia, bo mamy diabelskie owoce, które teoretycznie pod okiem teorii Vegapunka zostały zrodzone przez marzenia i chęci ludzi, niżeli by ich strachy, co też skutkuje im większe pragnienie na jakąś moc, tym możliwe, że też silniejszy owoc, kto wie, bo jednak no, nie można zaprzeczyć faktu, że niektóre moce w One Piece są lepsze od innych, niektóre są gorsze od innych, to jest niezaprzeczalny fakt. Można nawet podyskutować, że to niekoniecznie przez samą ich moc, czasami przez użytkownika, ale czasami też po prostu Przez klasyfikację, nie? No bo niektóre moce nie mają takiego wachlarza umiejętności, mimo że mogłyby go mieć. Jest to wiadomo, przez to, że Oda chce pisać zbalansowane postacie w pewnym sensie, no ale z drugiej perspektywy można po prostu pomyśleć, że niektóre moce po prostu nie są aż takie silne e, jak inne, mimo że mogłyby być na podobnym poziomie. Mniejsza o to, bo na ten temat się już rozgadaliśmy. Jeszcze na koniec, bo to był taki w sumie mój główny temat do porozmawiania. Można parę tematów takich mniejszych poruszyć. Bonnie naprawdę się wkurzyła na Vegapunka i chciała, żeby przywrócił jej ojca do swojej normalnej formy, dlatego go zastraszała laserowym mieczem, ale właśnie wadą tego miecza było to, że przyciąga owady, dlatego był wrzucony razem z innymi defektami i dlatego spanikowała Bonnie, bo śmiertelnie się boi robali i dlatego została wyautowana przez swój własny strach, trochę jak Perona, a raczej dokładnie jak Perona. Dodatkowo, no można pogadać o przebudzeniu Lucciego, mimo że już się wypowiedziałem, widzicie jak wygląda. No co tu powiedzieć? Wygląda na wyższego i na powiedzmy chudszego, no ale za bardzo dużo nie zaprezentował oprócz tego jednego ataku na, na Sentomaru. A propos Sentomaru, to się okazuje, że jest tutaj taka hierarchia, gdzie pacyfisty będą tylko odpowiadały na rozkazy najwyższego w hierarchii obecnego. Czyli jeśli C P zero przyszło z S B R-em, czyli Kumą, Serafimem, to osoba, która jest wyżej na tym szczeblu, czyli w tym przypadku Sentomaru, mógł po prostu przyjść i powiedzieć S B R-owi, żeby odwrócił się i zaczął walczyć z C P zero. Dlatego Lucci od razu poszedł i go wyautował, zaatakował go dosyć mocno, krew się polała. I tutaj widzimy tą hierarchię, że każdy, kto ma chip z autorytetem, czyli to, co mają teraz C P zero, mają najniższy poziom autorytetu, ale jednak mogą nimi operować. Potem jest Sentomaru, potem jest doktor Vegapunk plus jego klony, satelity, no i na samej górze są Gorosei, czyli Gorosei mają największy szczebel rozkazów. Dodatkowo nie można wydawać tych rozkazów poprzez Dendenmushi, dlatego jest to problem dla C P zero, którzy w teorii mogliby po prostu zadzwonić po Gorosei, żeby wydali nowy rozkaz, ale potwierdzono nam, że tak to nie działa i że osoba, która wydaje rozkaz, musi być na miejscu osobiście. Dodatkowo wygrana zawsze jest słodka, tak jak wam mówiłem, Kuma był albo źle narysowany, albo jakiś błąd był zrobiony, ponieważ jak był wtedy na statku kilka chapterów temu, to mówiłem, że to jest ewidentnie dziecięca forma Kumy, tyle że ewidentnie nie jest narysowany tak jak inne Serafimy. E, nie miał białych włosów, nie pamiętam, czy miał skrzydła, czy ich nie miał, ale chyba je miał i nie miał płomienia. Teraz wszystko inne było obecne, więc miałem rację, bo mi w komentarzach próbowaliście niektórzy powiedzieć, że Kuma jest po prostu taki duży i to jest dorosły Kuma i ja nie wiem, jak wy na niego spojrzeliście, ale no to ewidentnie nie był dorosły Kuma, ponieważ dorosły Kuma ma niezłą szczenę, a, a ten Serafim miał niewyrafinowaną. I jeszcze się przekonamy, czy teoria z szybkim dorastaniem jest prawdziwa, bo ktoś to też zarzucił w komentarzu, że Serafimy może po prostu bardzo szybko dorastają do swojego pierwotnego twórcy, czyli na przykład, no wiadomo, jak Kuma tam ma, nie wiem, może z czterdzieści lat, nie pamiętam albo zgaduję, to, to ten Serafim szybko do tego wieku dojdzie. To się jeszcze przekonamy, a na razie jest to powiedzmy obalone, bo to było tylko teoretyzowane względem tego, że ten Kuma slash Serafim na statku C P zero wyglądał jak dorosły Kuma dla niektórych i ewidentnie nie był Serafimem, chociaż miał skrzydła, ale miał czarne włosy, więc dużo rzeczy się w tamtym momencie nie zgadzało, a płomień ma na tyle mały, że go po prostu od frontu nie widać i dopiero z tyłu ze skrzydłami od jego pleców widać ten płomień, więc w tamtym chapterze tylko włosy były źle namalowane. No i taka ciekawostka, nazwa Serafimów po prostu zaczyna się od literki S i jest pociągnięta jakimś zwierzęciem, czyli Kuma to jest S-Bear, co jest śmieszne, bo Kuma, czyli jego imię, dosłownie znaczy niedźwiedź po japońsku. Mihawk, wiadomo, S-Hawk, czyli jastrząb, Jinbe to jest S-Shark, no i Boa to jest S-Snake, czyli takie bardzo oczywiste wybory. No i raczej możemy się domyślić, że Crocodile to będzie S-Crocodile albo S-Croc, jeśli chcą skrócić. Moria to może być S-Bat, jako nietoperz. Doflamingo to będzie S-Flamingo. I <laughs> można zauważyć, jak wszyscy Shichibukai, no może Moria z lekkim naciągnięciem, są powiązani z jakimś e, zwierzęciem. Chociaż Moria niekoniecznie z naciągnięciem, jeśli on miał takie w sumie skrzydełka nietoperza, e, slash takie, taki wampirowy style miał, więc też mnie to nie dziwi. I w sumie Shichibukai byli powiązani z jakimś zwierzęciem w jakiś sposób, czy imiennie, czy w ogóle na przykład Jinbe to w ogóle jest rekinem, a inni na przykład z imienia albo z wyglądu, na przykład Boa ma te swoje kolczyki i no wiadomo, jest dużo nawiązań do węży wokół Boy i podczas Amazon Lily. I jeśli nie pominam żadnego Shichibukai, chociaż mam nadzieję, że nie, to to by pokrywało wszystkich. Oczywiście nie mówiłem o Lowie, bo nie wiadomo, czy on dostanie klona, nie mówiłem o Czarnobrodym, chociaż jest to prawdopodobne, to no jest on dalej jakby szacowanym głównym antagonistą i jest imperatorem, więc możliwe, że to się nie stanie. I póki co to, że jest Jinbe wśród tych Serafimów, może potwierdzać potencjalnie, że to są tylko oryginalni Shichibukai, którzy na początku serii byli przed obaleniem Crocodile'a, czyli Dracule Mihawk, Bartholomew Kuma, Boa Hancock, Don Quixote Doflamingo, Gecko Moria, Sir Crocodile i Jinbe. To jest siedmiu właśnie naszych Shichibukai, którzy prawdopodobnie dostaną swoich klonów i tak jak mówiłem, S-Crocodile, S-Bat, S-Flamingo to są prawdopodobne piki dla ich imion. Jeśli Buggy, Weevil, Law i Czarnobrody mieliby dostać Serafimy, to nie wiem, jakby się nazywały, bo oni niekoniecznie mają powiązania z jakimś zwierzęciem i to by się w sumie gryzło i myślę, że to osobiście mnie utwierdza, że tylko siedmiu oryginalnych Shichibukai będzie zaadaptowanych w Serafimy, ale jeśli już by się tak stało, no to myślę, żeby odbiegli trochę od tych zwierząt i po prostu Serafim Bagiego nazywałby się S-Clown, no bo, <laughs> no bo jest klaunem i, i myślę, że nie ma co się nad tym rozdwajać i roztrajać. Myślę, że pokryliśmy wszystko, co ważne. Może oprócz tej okładki z laboratorium jeszcze Mac, to może jeszcze szybko poruszę, która jest całkiem ciekawa. Szybka ciekawostka, no bo już widzieliście okładkę. Laboratorium Mac tak naprawdę było na, na statku i jeszcze zafundowanym przez tego gościa, nie pamiętam jego imienia, ale się wam wyświetli na okładce jego imię i on był też na przyjęciu Big Mamy, z tego co pamiętam, więc chociaż tyle pamiętam, i on właśnie zafundował laboratorium Mac. Taka ciekawostka. No i na tym można chyba zakończyć dzisiejszy odcinek. Dziękuję wszystkim za oglądanie tego bardzo skondensowanego omówienia. Myślę, że ten film się wam oglądało lepiej niż poprzedni. Ja już podczas nagrywania teraz czuję i myślę, że wyszedł o wiele lepiej i mimo, że po prostu rozmawiałem na może trzy tematy jakoś dogłębnie, a wszystko inne skondensowałem na samym początku, to myślę, że wyszło najlepiej jak mogło. Pobawię się z montażem. Mam nadzieję, że widzicie jakieś, zauważyliście jakieś nowe efekty, jakieś nowe rzeczy i na tym można chyba zakończyć ten film. Oczywiście zachęcam do obejrzenia innych, zasubskrybowania, żeby nie ominąć następnych, dołączenia na Discord, który jest obecnie trochę martwy, nie będę kłamał. Nie zapomnij również zostawić po sobie ślad łapką w górę i komentarzem. Z góry dzięki i do następnego.